Krzysztof Gasparski, PROCAM Polska, z dwunastego na trzynastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Trzeci komunikat sadowniczy, ten drzewiasty w tym roku. Krótko, bo pogoda się nam psuje dzisiaj, albo w nocy można by byłoby jeszcze pryskać. Od rana najprawdopodobniej w większości kraju będzie byle jak. Więc co mogę powiedzieć, że nawożenie doglebowe jest cały czas aktualne, cały czas możemy sobie wybierać. Co zachęcam do poprzednich komunikatów, już nie będę Państwa trzeci raz tym samym zanudzać. Natomiast jeżeli chodzi o nawożenie dolistne, tutaj czas biegnie nieubłaganie. Do kwitnięcia jest coraz mniej. Jak widać w morelach biały pąk. Potrafi być w niektórych, może nietypowy biały pąk, ale już się tam bielić zaczyna. Natomiast cały czas mówimy o starcie wegetacji i w jabłoniach, i w gruszach, i w drzewach pestkowych, więc Avalon start wegetacji, ewentualnie saletra potasowa. Tam, gdzie się boimy jeszcze przymrozków, to jak najbardziej zagęszczenie soków komórkowych i ma to niebywałe znaczenie dla tego, w jakiej kondycji te drzewa mogą być w okresie mrozów. Co prawda wielkich mrozów nie zapowiadają, ale takich pytań trochę mam, więc się też tym dzielę. Nie warto zwlekać z tymi awalonami zbyt wiele, z uwagi na to, że jeżeli popatrzymy jabłoń i grusza, do kwitnięcia możemy przyjąć, że jest około trzech tygodni, a mamy trzy produkty do wypryskania. Start wegetacji, yy, mysie ucho, zielony pąk jako drugi produkt i różowy pąk jako trzeci, czyli raz w tygodniu to wcale nie jest dużo, czyli przy każdym zabiegu wypadałoby celować, że ten produkt jest do wykorzystania. Nie jest to czas na e, sprawy, tak bym powiedział, ochroniarskie, nie takie typowe. E, boicie się Państwo może parcha najbardziej zawsze, ale parch dopiero startuje, dopiero może być gotowy i wydaje mi się, że produkty miedziowe są zapobiegawczo wystarczająco w tej chwili skuteczne po to, żeby zrobić właśnie zabieg produktami miedziowymi. Mam nadzieję, że udało się Państwu tego dokonać. No a tym, co się nie udało tego dokonać, to życzę, żeby jednak do tej infekcji nie doszło, żeby nie narosło, żeby zarodniki nie zdążyły się rozwinąć i wysypać, bo taka sytuacja oczywiście też może mieć miejsce. Nie było tam bardzo wielkiego postępu w tych, w tych zarodniach. No i tak należałoby chyba do tego podchodzić. Natomiast ci, co zrobili zabezpieczenie, to zrobili oczywiście dobrze, pod warunkiem, że zrobili produktami miedziowymi, bo innych by było mi Szkoda. Jeżeli chodzi o mączniaka, mączniak jest rośliną, na roślinach wieloletnich, chorobą wieloletnią i oczywiście to należy brać pod uwagę. Produkty siarkowe, tu z kolei powiem, ciągle są wystarczające. W okolicach różowego pąka będziemy sięgać po coś mocniejszego. Pogoda się psuje, więc pamiętajcie, że unikamy stosowania siarki na mokrego liścia także, żeby nie doprowadzić do ewentualnych fitotoksyczności. Co jeszcze? No, z chorób brunatna zgnilizna drzew pestkowych, rak bakteryjny, a rak bakteryjny już atakuje praktycznie nie tylko drzewa pestkowe, ale i ziarnkowe, i, i pestkowe. Na gruszy jako przykładzie ziarnkowych lubi dokuczyć. Belgia bardzo mocno boryka się z tą chorobą, porównują, że tak jak my pryskamy na szarą pleśń w truskawce, to oni na raka bakteryjnego w gruszy. I to trzeba mieć pod uwagę, że ta choroba też u nas będzie miała coraz większe znaczenie w, w kwestii tej jej szkodliwości. No i co znowu powiem, jeżeli bakteryjna choroba, to produkty miedziowe. Jeżeli mówimy o brunatnej zgniliznie, cały czas na tym etapie produkty miedziowe. Proszę pamiętać, że źródłem tej brunatnej zgnilizny na drzewach pestkowych są jeszcze te mumie, które pozostawały na, na drzewie. One tam bardzo często sobie wiszą i póki one sobie tylko wiszą i nie dotykają pędów, to jest ok. Natomiast jeżeli leżą na pędów, do, dotykają pędu, no to są źródłem tej infekcji, która zaraża e, pędy i które później tam gumują i które często trzeba wyciąć, bo obumierają. E, Jeżeli chodzi o szkodniki, to był cały czas dobry moment na to, żeby się wstrzelić z preparatami olejowymi. Jak zwykle dyskusje były, czy, czy był na to czas, czy nie, czy wytrzyma pogoda, czy nie. E, są tacy, co zrobili nawet dwa razy olejami w tym roku, są tacy, co nie zrobili ani raz. Natomiast uważam, że produkty olejowe są, yy, zwłaszcza tam, gdzie jakaś większa presja szkodników jest, to były bardzo uzasadnione. Kolejną rzeczą jest pyretroidy. Pyretroidy raczej nie mieszamy z produktami siarkowymi, przynajmniej tak stare tabele mieszania mówią, że tutaj tych, tych mieszanin robić nie było można. Natomiast z produktami miedziowymi się to mieszało, więc można by było. Ale miedź się miesza z siarką, miedź się miesza z pyretroidami, miedź się raczej nie miesza z saletrą potasową czy awalonami. Unikamy, nie robi się tam bigos, ale unikamy, bo substancja już traci swoje właściwości. Natomiast siarka miesza się z awalonami, czyli automatycznie też z saletrą potasową też powinna się wymieszać. No i jakieś kombinacje możliwości tutaj do wykorzystania są.
Pyretroidy to kwieciaki, pyretroidy to mszyce na tym wczesnym etapie, kiedy ich jeszcze nie widać bardzo często, bo one są koloniami na niektórych drzewach, a nie na każdym. Trzeba się po sadzie nachodzić, żeby je zobaczyć, ale są i mrówki Wam wskażą najprawdopodobniej szybciej niż Wy je wypatrzycie. Mrówki Wam pokażą, gdzie te mszyce faktycznie sobie y, siedzą. No i tarczniki. No tarcznik y, nie, nie łazi po pędach, nie widać go tutaj specjalnie, siedzi pod tarczkami. No nie zrobiłem zdjęcia, ale tarczki są rozszczelnione, czyli widać były, że, że one nie są tak szczelnie przykryte jak w innych porach roku do, do nasady, czyli te preparaty olejowe czy, czy także insektycydy miały możliwość wniknięcia często pod te tarczki, więc jeżeli nie zrobiliście tymi olejami, być może ten zabieg po tych chłodach, po tych przymrozkach jeszcze w okolicach gdzieś tam zielonego pąka mniejszymi stężeniami można by było zrobić. No albo trzeba będzie po prostu wykorzystywać preparaty bardziej układowe. Na dzisiaj, na dzisiaj mam tyle. Widzimy się pewnie za tydzień. Jeżeli będzie się coś bardzo działo niebezpiecznego, a warunki będą na to pozwalać, żeby ingerować, będziemy na tym, o tym w międzyczasie mówić es em esami i na naszym Facebooku. A jeżeli nic, to widzimy się tradycyjnie za tydzień. Dziękuję.